Siemanko, siemanko. Witam Was nad małej rzeczki. Będziemy dzisiaj próbować złowić jazia, klenia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rano był mróz. No to podejrzewam, nie wpłynęło dobrze na ryby. Ale będziemy próbować. Łowię dzisiaj sprzętem, tak samo jak wcześniej. Wędka Hype Tackle dwieście trzydzieści centymetrów do trzech i pół grama. Ja uważam, że taka długość kija jest optymalna na taką małą rzeczkę. Kołowrotek Shimano Aero trzy tysiące. Ja używam dużych kołowrotków, bo tak lubię. Plecionka zero przecinek dwa milimetra. Dowiązany do, do tego przypon z żyłki. Ja nie używam fluorokarbonu. Uważam, że to nie jest potrzebne. Używam żyłki firmy Stroft zero przecinek szesnaście milimetra. Ja myślę, że to wystarczy. No dobrze, ruszamy nad rzekę, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O, taki ładny jaziulec z trzydzieści pięć centów. Wraca do wody. Bardzo ładnie. Wracaj, kolego. Ładnie wziąłeś. I pięknie poszedł.